Witajcie w naszej dzisiejszej analizie. Przyglądamy się historii, która, no, naprawdę wstrząsnęła światem finansów. Opowieść o Long Term Capital Management, L T C M.
Tak, fundusz hedgingowy, który miał być takim y, szczytem geniuszu finansowego.
Dokładnie. Prowadzony przez legendy Wall Streetu, no i dwóch noblistów. A który we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, e, no cóż, prawie pociągnął za sobą cały globalny system.
Aż strach pomyśleć.
Będziemy się opierać na fragmentach książki Rogera Lowensteina When Genius Failed. Chcemy zrozumieć, jak to się stało, jak doszło do tego y, spektakularnego wzlotu i, no i jeszcze bardziej dramatycznego upadku.
Co tam się właściwie wydarzyło za kulisami?
No właśnie, wyobraźmy sobie taką scenę. Wrzesień dziewięćdziesiąty ósmy, siedziba Fedu w Nowym Jorku. W trybie pilnym wzywają szefów największych banków Wall Street.
Ale nie chodzi o ratowanie jakiegoś kraju, prawda?
Nie, nie, chodzi o prywatny fundusz. Stosunkowo niewielki, z Connecticut. Mniej niż dwustu pracowników. A okazało się, że może wywołać globalny krach.
Niesamowite.
Podobno w sali konferencyjnej Fed zabrakło nawet krzeseł dla tych wszystkich prezesów. To jakby pokazuje nagłość i powagę sytuacji.
Zagrożenie było, no, absolutnie realne. L T C M miało gigantyczne pozycje w instrumentach pochodnych. Mówi się o ponad bilionie dolarów wartości nominalnej.
Bilion. To trudne do wyobrażenia.
Prawda. Gdyby ten fundusz nagle upadł, jego kontrahenci, czyli te banki wezwane do Fed, zostaliby z otwartymi pozycjami i ogromnymi stratami.
Czyli efekt domina.
Dokładnie. Szef nowojorskiego Fed, McDonough, bał się paniki, takiej, która mogłaby po prostu zamrozić rynki. Kompletny paraliż.
No dobrze, ale jak to możliwe? Fundusz kierowany przez, no, samych geniuszy finansowych. Jak oni doprowadzili do takiej sytuacji? Co tam poszło nie tak?
To jest właśnie kluczowe pytanie.
Spróbujmy to rozłożyć na czynniki pierwsze. Zacznijmy od tego dnia dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. To spotkanie w Fed.
Nerwowy dzień można sobie wyobrazić.
McDonough prosi tych bankierów Goldman Sachs, J P Morgan, Merrill Lynch. Cała śmietanka o coś, co się jeszcze nie zdarzyło. O zrzutkę. cztery miliardy dolarów.
Na ratowanie prywatnego funduszu?
Tak. I to natychmiast. Na już.
Jaka była reakcja? Domyślam się, że nieentuzjastyczna.
Delikatnie mówiąc, reakcja była lodowata. Bankierzy dobrze pamiętali, jak L T C M ich traktowało wcześniej.
Arogancja, tajemniczość.
Tak. Odrzucali propozycje współpracy, traktowali ich z góry, a teraz nagle proszą o ratunek.
Poza tym same banki chyba też nie były wtedy w najlepszej formie.
Dokładnie. Goldman notował straty, inni mieli swoje problemy. To była dla nich naprawdę gorzka pigułka.
A L T C M byli już pod ścianą.
Totalnie. Wcześniej próbowali szukać ratunku u Buffetta, Sorosa.
I co?
Nic. Odmówili.
To spotkanie w Fed było ich ostatnią deską ratunku.
Żeby zrozumieć, jak do tego doszło, musimy się cofnąć, prawda? Do początków, do Johna Meriwethera.
Tak. Meriwether. Ciekawa postać. Nie taki typowy finansista z Wall Street.
Z jakiegoś robotniczego domu, prawda? Ale z talentem matematycznym.
Tak. Zrobił karierę w Salomon Brothers. Był raczej cichy, powściągliwy.
Ale miał swoje momenty. Jest ta słynna historia z transakcją Ecksteina, chyba z siedemdziesiątego dziewiątego roku.
Opowiedz.
No więc Meriwether przejął dla Salomon bardzo ryzykowną pozycję arbitrażową. Na początku przynosiła straty, w firmie była panika.
Ale on?
Uparł się.
Tak. Uparł się, żeby ją trzymać. Wierzył, że matematyka musi zadziałać, że ceny wrócą do normy. No i w końcu rynek się odwrócił.
I zarobili krocie, krocie. A Meriwether ugruntował swoją pozycję i swoją filozofię. Rynki zawsze wracają do równowagi. Trzeba tylko, no, przetrwać.
Ale Lowenstein pisze, że była tam też druga lekcja.
Którą zignorowali. Dokładnie. Czasami rynek nie odwraca się starczająco szybko. Czas może cię zabić, nawet jeśli masz rację co do kierunku.
To były też czasy wielkich zmian na rynkach. Lata siedemdziesiąte, koniec Bretton Woods, inflacja, płynne kursy.
Pojawiły się nowe instrumenty, kontrakty futures, derywaty. Komputery zaczęły przyspieszać handel.
I Meriwether ze swoim analitycznym umysłem odnalazł się w tym. Czuł się jak ryba w wodzie.
Salomon stworzył taki elitarny zespół arbitrażowy. Zatrudniał błyskotliwych akademików, często postrzeganych przez resztę firmy jako, no, trochę dziwacy.
A on ich chronił.
Tak. Stworzył taką zamkniętą, bardzo lojalną grupę. Ich strategia to był arbitraż statystyczny. Wyszukiwali minimalne różnice cenowe między podobnymi aktywami.
Na przykład obligacjami.
Tak, na przykład między nowymi a starszymi emisjami obligacji skarbowych. Te różnice, spready, były minimalne.
Więc jak na tym zarabiali?
Kluczem była dźwignia finansowa. Ogromna dźwignia.
Czyli pożyczone pieniądze.
Dokładnie. Używali pożyczonych pieniędzy, żeby zwielokrotnić swoje zakłady. Dzięki temu nawet mała różnica w cenie mogła dać duży zysk.
Ale ryzyko.
Też było zwielokrotnione. Jeśli rynek poszedł w złą stronę, straty mogły być katastrofalne. To jak chodzenie po linie na dużej wysokości.
Jaki był Meriwether jako szef? Podobno miał specyficzny styl.
Mówił: mój zakład był wtedy, gdy cię zatrudniłem. Budował zaufanie, lojalność. Ale ta grupa stała się też bardzo izolowana, trochę arogancka wobec reszty firmy.
I ostatecznie Meriwether musiał odejść z Salomon w dziewięćdziesiątym pierwszym. Był ten skandał z jednym z jego traderów.
Tak, skandal morza. I właśnie po odejściu z Salomon pojawia się pomysł na L T C M, własny fundusz hedgingowy.
Wyjaśnijmy może szybko, czym są te fundusze hedgingowe.
To są takie prywatne wehikuły inwestycyjne.
Dla bardzo bogatych inwestorów. Działają poza większością regulacji.
Czyli mają dużą swobodę.
Ogromną. Mogą używać dźwigni, skomplikowanych instrumentów pochodnych, grać na spadki cen, czyli stosować krótką sprzedaż.
Kojarzą się z dużym ryzykiem.
Tak, ale co ciekawe, wiele z nich, przynajmniej na początku, miało być bardziej konserwatywnych, jak L T C M. Chcieli być neutralni rynkowo.
Ale zebranie kapitału na start w latach dziewięćdziesiątych trzecich, dziewięćdziesiątych czwartych nie było takie proste, prawda?
Nie. Mimo że Merrill Lynch pomagał Meriwetherowi, to jednak brakowało mu formalnej historii wyników po odejściu z Salomon.
I chyba warunki były dość ostre. Wysokie opłaty, długi okres blokady kapitału.
Tak, dwa procent opłaty za zarządzanie i aż dwadzieścia pięć procent od zysków, plus kapitał zamrożony na trzy lata. Nawet Buffett im odmówił.
Ale udało się skompletować imponujący zespół. Prawdziwy Dream Team.
O tak, oprócz ludzi z Salomon, jak Larry Hillebrand, który był mózgiem strategii handlowych, czy Eric Rosenfeld i Victor Hagani.
Pojawili się nobliści.
Robert Merton i Myron Scholes, autorzy słynnego modelu wyceny opcji Blacka Scholesa. To dawało funduszowi, no, niesamowity prestiż, aurę naukowości.
I jeszcze jedna kluczowa postać.
David Mullins, były wiceprezes Fed. To było bardzo ważne. Sugerowało, że Meriwether ma już czystą kartę po skandalu w Salomon. I otwierało drzwi do banków centralnych, do wielkich instytucji.
Rzeczywiście, lista pierwszych inwestorów była imponująca. Banki centralne Włoch, Singapuru.
Duże banki komercyjne, inwestycyjne, Sumitomo, Dresdner. Wszyscy chcieli kawałek tego geniuszu. Przyciągnęła ich ta renoma i obietnica bezpiecznych zysków.
Zebrali ponad miliard dolarów na start.
A strategia? To była kontynuacja tego, co robili w Salomon. Arbitraż statystyczny, tylko na jeszcze większą skalę.
Ten przykład z obligacjami on the run i off the run.
Tak, minimalna różnica w cenie, ale przy dźwigni dwadzieścia pięć do jeden robiła się znacząca. Angażowali się też w bardzo złożone transakcje na derywatach, swapach, opcjach.
I początkowo szło im rewelacyjnie. Pierwsze lata to pasmo sukcesów.
Niesamowite wyniki. W dziewięćdziesiątym czwartym, kiedy inni tracili, oni zarobili dwadzieścia procent netto.
<laughs> A potem jeszcze lepiej?
Rok dziewięćdziesiąty piąty to czterdzieści trzy procent, a dziewięćdziesiąty szósty czterdzieści jeden procent netto. Wyniki były po prostu fenomenalne.
Fundusz rósł błyskawicznie.
Tak, w szczytowym momencie zarządzali aktywami wartymi około stu czterdziestu miliardów dolarów, przy kapitale własnym około cztery i siedem miliarda.
Co daje dźwignię?
Średnio trzydzieści do jeden. Ogromną.
I tu chyba dochodzimy do sedna problemu. Ta wiara w modele matematyczne.
Tak. Partnerzy L T C M byli absolutnie przekonani, że ich modele, oparte na danych historycznych, pozwalają precyzyjnie mierzyć i kontrolować ryzyko. Używali koncepcji Value at Risk, V A R.
Która miała pokazywać maksymalną możliwą stratę.
Teoretycznie tak, ale te modele miały fundamentalną wadę. Zakładały, że rynki i korelacje między nimi są w miarę stabilne, że historia się powtarza w przewidywalny sposób.
A rzeczywistość?
Ignorowały możliwość wystąpienia ekstremalnych zdarzeń, tych grubych ogonów, jak mówią statystycy. No i czynnik ludzki, panikę. Ich matematyka była świetna do małych fal, ale ślepa na nadchodzące tsunami.
Ten sukces i ta wiara we własną nieomylność musiały prowadzić do pychy. Forsowali też te skomplikowane schematy podatkowe jak Warren Scholesa.
Tak, to pozwalało im lewarować własne inwestycje w fundusz. Co więcej, sami partnerzy pożyczali pieniądze, żeby reinwestować je w L T C M, jeszcze bardziej zwiększając swoje osobiste ryzyko.
Tymczasem ich sukces przyciągał naśladowców.
No właśnie, inne firmy zaczęły kopiować ich strategię. Te małe różnice cenowe, na których zarabiali, zaczęły znikać. Spready się zacieśniały.
Okazji do arbitrażu było coraz mniej.
Co rodzi pytanie, jak fundusz na to zareagował? Co zrobili, gdy ich główne źródło zysków zaczęło wysychać?
Logika podpowiadałaby ostrożność. Może zmniejszyć skalę.
Ale oni zrobili coś zupełnie przeciwnego. Weszli na nowe, znacznie bardziej ryzykowne obszary.
Jakie na przykład?
Arbitraż akcyjny. Zbudowali na przykład ogromną, mało płynną pozycję na różnicy cen akcji Royal Dutch i Shell. Weszli też w arbitraż fuzji.
Czyli kupowali akcje spółek w trakcie fuzji, licząc statystycznie, że dojdą do skutku.
Tak, bez głębszej analizy konkretnych transakcji. To było kontrowersyjne nawet wewnątrz firmy. Ale co ważniejsze, zaczęli zawierać zakłady kierunkowe.
Czyli już nie arbitraż, tylko zwykłe spekulacje, niezabezpieczone pozycje.
Dokładnie. Na przykład na konkretne waluty. To było jawne odejście od tej pierwotnej filozofii minimalizowania ryzyka rynkowego.
Kto podejmował te decyzje? Czy wszyscy się zgadzali?
Wydaje się, że coraz większy wpływ mieli ci bardziej agresywni traderzy jak Hillebrand czy Hagani. Głosy ostrożniejszych partnerów, nawet Mertona i Scholesa, były jakby marginalizowane.
A Meriwether nie panował nad tym.
Jego styl zarządzania, oparty na delegowaniu i zaufaniu, tutaj chyba zawiódł. Nie potrafił albo nie chciał powstrzymać tej eskalacji ryzyka.
I wtedy, pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, podejmują tę zdumiewającą decyzję.
O zwrocie kapitału inwestorom aż dwa i siedem miliarda dolarów.
To brzmi paradoksalnie. Okazji jest mniej, ryzyko rośnie, a oni pozbywają się kapitału.
To chyba był szczyt pychy.
Zamiast budować poduszkę bezpieczeństwa, oni zwiększyli koncentrację ryzyka i dźwignię tych, którzy zostali, głównie samych partnerów.
Niesamowita ironia, że właśnie wtedy, w październiku dziewięćdziesiątego siódmego roku, Merton i Scholes dostają Nobla.
Tak, szczyt prestiżu tuż przed początkiem końca.
Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy zaczyna się od kolejnego ryzykownego zakładu.
Ogromnego zakładu przeciwko wahaniom rynkowym. Masowo sprzedawali zmienność.
Czyli zarabiali, gdy było spokojnie, a tracili, gdy zaczynały się turbulencje.
Dokładnie. To jak sprzedawanie ubezpieczenia od pożaru tuż przed wielką suszą.
Niestety dla nich rynki właśnie zaczynały się chwiać.
Wiosną spready zamiast się zacieśniać, zaczęły się rozszerzać. W maju mieli pierwszą poważną miesięczną stratę.
A oni jeszcze zwiększyli ryzyko.
Tak, zwiększyli ekspozycję na Rosję. Ufali modelom, zapewnieniom polityków. Ignorowali ryzyko polityczne, historię.
Płynęli pod prąd, gdy rynek już szeptał o kłopotach.
Dokładnie. I wtedy przyszedł siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego.
Rosja ogłasza moratorium, de facto bankructwo.
To był szok dla globalnych rynków. Wybuchła panika. Wszyscy zaczęli uciekać od ryzyka, wyprzedawali wszystko, co nie było najbezpieczniejszymi amerykańskimi obligacjami.
Czyli dokładnie przeciwnie do tego, na co stawiali L T C M.
Katastrofa. Ich modele kompletnie zawiodły. W czasie paniki wszystkie korelacje idą do jedności, tracili na wszystkim jednocześnie.
Jak duże były te straty?
W samym sierpniu stracili jeden przecinek osiemdziesiąt pięć miliarda dolarów. To było czterdzieści cztery procent ich kapitału. W jeden miesiąc.
A dźwignia.
Wymknęła się kompletnie spod kontroli. Przekroczyła stosunek sto do jeden.
Zaczęła się desperacja.
Tak, znowu telefony do Buffetta, Sorosa. Bez skutku. Próbowali sprzedać aktywa, ale nikt nie chciał kupować ich małopłynnych pozycji na spanikowanym rynku.
Pojawiły się napięcia w zespole.
Tak, chociaż na zewnątrz starali się trzymać fason. Były też podejrzenia, że konkurenci jak Goldman, którzy wcześniej badali ich księgi, grają przeciwko nim.
Doszło nawet do tej dziwnej pożyczki.
Tak, trzydzieści osiem milionów dolarów pożyczone z funduszu do spółki zarządzającej na pensje dla partnerów. To już był akt desperacji i wątpliwy etyczny.
Na początku września sytuacja była już krytyczna.
Tak, Bear Stearns zagroził odcięciem finansowania. To oznaczało mi natychmiastowy koniec. Meriwether w końcu musiał poinformować Fed.
I Fed wkroczył do akcji. Ale dlaczego? Chcieli ratować L T C M?
Nie, nie o to chodziło. Nie chodziło o ratowanie L T C M czy bankierów przed stratami. Chodziło o uniknięcie ryzyka systemowego.
Czyli paraliżu całego systemu?
Dokładnie.
Bali się, że chaotyczna likwidacja gigantycznych pozycji L T C M przez spanikowanych wierzycieli po prostu zamrozi rynki na całym świecie.
I tak wracamy do tego spotkania w F E D dwudziestego trzeciego września. Gorączkowe negocjacje.
I nagle pojawia się ta oferta przejęcia od Buffetta, I G i Goldmana.
Tylko dwieście pięćdziesiąt milionów i zwolnienie wszystkich partnerów.
L T C M odrzuciło tę ofertę. Oficjalnie mówili o krótkim terminie, ale prawdopodobnie chodziło głównie o urażoną dumę. Nie mogli tego przełknąć.
Więc stanęło na planie ratunkowym pod egidą F E D.
Tak, czternaście banków stworzyło konsorcjum. Wpompowały trzy miliardy sześćset dwadzieścia pięć miliarda dolarów.
W zamian za co?
Za dziewięćdziesiąt procent udziałów w funduszu. Partnerzy L T C M stracili swoje fortuny, zostało im tylko dziesięć procent.
Ale zachowali stanowiska.
Co ciekawe, tak, z pensją dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie mieli pracować pod nadzorem Komitetu Banków, żeby pomóc uporządkować ten bałagan.
Podobno negocjacje były burzliwe.
Bardzo. Partnerzy czuli się upokorzeni, jak niewolnicy kontraktowi. Lowenstein opisuje, że przy podpisywaniu umowy polały się łzy. Hilibrand płakał.
Niesamowita historia. Podsumowując, mamy geniusza, który przeradza się w pychę,
Ślepą wiarę w matematykę, która ignoruje ludzką naturę rynków
destrukcyjną siłę dźwigni finansowej.
i obraz tego, jak kruchy potrafi być cały system finansowy.
Jakie wnioski możemy z tego wyciągnąć dzisiaj?
No cóż, wydają się oczywiste, ale chyba warto je powtarzać. Po pierwsze, jak zabójcze jest ryzyko nadmiernej dźwigni.
Po drugie, ograniczenia modeli. Matematyka to narzędzie, nie wyrocznia.
Zwłaszcza w obliczu paniki. Po trzecie, ta iluzja pełnej kontroli nad ryzykiem, myślenie, że wszystko da się przewidzieć i zabezpieczyć,
I ten problem ryzyka systemowego.
i pokusy nadużycia.
Tak, ten moral hazard. Świadomość, że jeśli jesteś zbyt duży, by upaść, to może ktoś cię uratuje, co może zachęcać do jeszcze większego ryzyka w przyszłości.
I na koniec taka myśl, która nie daje spokoju. Lowenstein sugeruje, że upadek L T C M był jak dzwonek alarmowy. Głośne ostrzeżenie przed tym, co stało się w dwa tysiące ósmym roku. A przecież kolejny fundusz Meriwethera też upadł właśnie w okolicach dwa tysiące ósmego roku. A skala tamtego kryzysu była nieporównywalnie większa.
Więc pytanie brzmi, czy świat finansów naprawdę wyciągnął wnioski z historii L T C M? Czy może ten cykl pycha, nadmierne ryzyko, kryzys jest jakoś nieodłączny od tego systemu?
Systemu opartego na skomplikowanych instrumentach, modelach, ale też na ludzkich emocjach.
To pytanie zostawiamy już chyba do indywidualnych przemyśleń. Dziękujemy za tę wspólną analizę.
Dziękuję również.